Jestem na zboczu góry z widokiem na Bogotę. Bogota, miasto kontrastów, od bardzo biednych dzielnic, gdzie ludzie nie mają co jeść, do bardzo bogatych, gdzie ludzie sobie żyją na bardzo wysokim poziomie. Bogota, największe miasto w Kolumbii, liczące 9 milionów ludzi oficjalnie, nieoficjalnie jest ponad 12. Tutaj mamy pogodę dziwną, bo cały rok mamy tą samą pogodę. O godzinie 6 rano wstaje słońce, o godzinie 6 wieczorem słońce po prostu zachodzi. Czy przyjedziecie w sierpniu, czy we wrześniu, czy w grudniu, to będzie podobnie, chociaż miesiące suche to jest grudzień, styczeń, luty, najsuchsze ze wszystkich. Cała Bogota to jest 1587 km kwadratowych, czyli ogrom. Większość tych budynków jest płaska, chociaż tutaj są drapacze chmur, ale cała Bogota za tymi budynkami jest dosyć wyrównana. W jeden dzień mogą jechać tablice z nieparzystym numerem, w inny dzień z parzystym numerem i w taki sposób można się tutaj dosyć fajnie poruszać. W weekendy wszyscy mogą jechać, więc w weekendy możecie stać w korkach. Jest to kraj niesamowitych możliwości. Można zakładać tutaj biznesy, bo wiele rzeczy nie ma. Ponoć Kolumbijczycy się bardzo szybko rozwijają, szczególnie sektor informatyczny czy AI, sztuczna inteligencja.